Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z tych bardziej technologicznych niż ciuchowych, a dokładnie opowiem Wam o tych słuchawkach, czyli słuchawkach sportowych Shokz OpenRun Pro 2, czyli według mnie najlepsze słuchawki sportowe, które są dostępne aktualnie na rynku. A to jest kanał szpejpol, gdzie rozmawiamy o ciuchach i o sprzęcie. Tak więc zapraszam do oglądania. Słuchajcie, na wstępie chciałbym zaznaczyć, że ten materiał to jest wynik współpracy. Napisałem do polskiego dystrybutora marki Shokz, czy nie chcieliby mi podesłać takiej parki na testy. No i zgodzili się, za co bardzo dziękuję. Dziękuję również Wam, ponieważ jakby to wiadomo, że to dzięki Wam takie rzeczy są możliwe. Chciałbym tutaj zaznaczyć, że to, co mówię, to jest tylko i wyłącznie moja opinia, nikt nie ma na to wpływu. A to są moje drugie słuchawki Shokz, ponieważ wcześniej miałem ten sam model, tylko poprzednią generację. Jak to się zaczęło, że zainteresowałem się słuchawkami właśnie z przewodnictwem kostnym i ogólnie słuchawkami sportowymi. Wszystko zaczęło się w 2023 roku. To był dla mnie taki bardzo biegowy rok. Przebiegłem wtedy 2,5 tysiąca kilometrów, w tym dwa ultramaratony. No i biegałem w takich klasycznych, wiecie, dokanałowych, bezprzewodowych słuchawkach. No i miałem z tymi słuchawkami kilka problemów. Po pierwsze, największym problemem dla mnie było to, że przy takim długotrwałym słuchaniu muzyki, gdzie robiłem na przykład długie wybiegania w górach i trwało to 8 godzin czy 12 godzin, to bardzo bolały mnie uszy od tego. A drugi duży problem, który zauważyłem, to było to, że mogłem słuchać tylko z jedną słuchawką w uchu, bo w momencie, gdy zakładałem dwie, totalnie odcinałem się od środowiska. No i o ile jeszcze w górach to nie był aż taki problem, chociaż parę razy zdarzyło mi się tak, że na przykład biegłem sobie, wiecie, totalnie górską drogą, gdzie nikogo bym się mógł nie spodziewać, a po chwili odwracam się, a za mną na przykład jedzie terenówka. No i ktoś był na tyle uprzejmy, że na mnie nie trąbił, ale pytanie, ile za mną jechał, czy parę sekund, czy parę minut. W sumie nie wiem, no ale w każdym razie głównym problemem jest bieganie w mieście. Wiadomo, że w górach nie możemy być cały czas, niestety. Ale w mieście, wiecie, samochody, inni ludzie, rowery, no trzeba być cały czas na takim alercie i trzeba wiedzieć, co się wokół nas dzieje. I w momencie, gdy my sobie zakładamy takie dokanałowe słuchawki jeszcze z ANC, które prawie całkowicie nas odcinają od wszystkiego, no to jesteśmy tacy, może to trochę dziwnie zabrzmieć, ale jesteśmy trochę tacy upośledzeni, bo nic nie wiemy, co się dzieje wokół nas. No i właśnie dlatego Shokz zaproponował taką opcję, gdzie jak sobie zobaczycie, całe ucho mamy otwarte i wszystko słyszymy, ale cały czas słyszymy muzykę, co jest mega fajne. I tu w ogóle na wstępie warto zaznaczyć, że jakby ta technologia, ona powstawała gdzieś tam już w medycynie, w wojsku w latach 60. czy nawet wcześniej, ale na komercjalny rynek dla takich zwykłych ludzi jak my, pierwsza firma, która to wprowadziła, był właśnie Shokz. Wcześniej pod inną nazwą. Jeżeli kiedyś się tym interesowaliście, to mogliście znać markę AfterShokz. Oni parę lat temu mieli rebranding i teraz już ta marka nazywa się Shokz.
Cześć. Cześć morda. Bardzo fajne jest to, że Shokz czasem jeździ na różne imprezy. Ja właśnie na ultramaratonie Chudy Wawrzyniec trafiłem na ich wystawę, gdzie można było przetestować te słuchawki i zobaczyć, jak grają. I na początku chciałem kupić model taki dosyć podstawowy, który się nazywa Open Move. To jest jeden z takich tańszych modeli w ich ofercie. No i powiem Wam, że w momencie, gdy usłyszałem dźwięk z niego, to trochę się zniechęciłem, bo on jest taki bardzo, nazwałbym to, podstawowy. I przymierzyłem tam kolejne dwa modele, OpenRun i OpenRun Pro. I finalnie zdecydowałem się właśnie na poprzednią generację OpenRun Pro, ze względu na to, że dźwięk był dużo lepszy, ale też bardzo dużo wytrzymywała bateria, a wiadomo, to jest potrzebne, gdy robi się rzeczy pod ultra, czyli spędzamy wiele godzin w górach, czy po prostu wiele godzin uprawiając sport i chcemy, żeby te słuchawki jak najdłużej wytrzymywały. A po drugie też wiecie, chodzi trochę o taką wygodę codzienną, żeby po prostu nie ładować ich codziennie. Tak jak troszkę nigdy nie rozumiałem używania Apple Watcha do uprawiania sportu, bo ten zegarek trzeba ładować codziennie, a Garminek raz na półtora tygodnia i jest w zupełności wystarczająco. Kończąc tą historię moich doświadczeń z tym przewodnictwem kostnym, to na początku miały być to oczywiście słuchawki sportowe. W międzyczasie dużo zacząłem jeździć na szosie i tam te słuchawki pokazały jeszcze większy swój potencjał, ale finalnie skończyło się to tak, że prawie cały czas używam tych właśnie słuchawek z przewodnictwem kostnym. Często po prostu sobie śmigam tak, że zakładam je sobie na szyję i tak chodzę. I robię to w sumie na co dzień. Mają świetny mikrofon. Póki nie miałem jeszcze auta z systemem głośno mówiącym, to rozmawiałem w aucie przez te słuchawki. Używałem ich na co dzień, używałem ich nawet na jakieś spacery, czy jak szedłem na haj w górach. To jest w ogóle spoko, <laughs> że może być to czasem niemiłe, ale w momencie, gdy na przykład, nie wiem, idziecie na jakiś grupowy bieg albo idziecie na rower ze znajomymi i będziecie tam przez wiele godzin, to wiecie, czasami gdy jedzie się w takim ala peletonie i nie rozmawiacie ze sobą, to wtedy można sobie puścić muzyczkę, zrobić sobie tam jakiś swój własny vibe, trochę się zmotywować do tego, żeby troszkę mocniej kręcić nogą, więc jest to naprawdę super. No a poza tym używam też słuchawek takich klasycznych, nausznych, dużych. Ich używam przede wszystkim do pracy, żeby gdzieś tam się odciąć od otoczenia w biurze i żeby się skupić na swojej robocie. A z tych klasycznych kanałowych słuchawek powiem Wam, że prawie całkowicie zrezygnowałem. Używam ich tylko na siłownię, na którą zbyt często ostatnio nie chodzę, muszę się przyznać. A nie nadają się one właśnie na siłownię ze względu na to, że tam jest głośno i chcę się odciąć trochę od środowiska. A te słuchawki, one są właśnie stworzone po to, żeby nas nie odcinać od środowiska. Więc jakby to jest ich taka jednocześnie wada i zaleta, że z jednej strony słyszymy to, co się dzieje, ale z drugiej strony nie odcinają nas od otoczenia. Później powiemy sobie o tym więcej. Tak właściwie czym jest w ogóle przewodnictwo kostne? Uprośmy sobie to na maksa, bo ja nie jestem żadnym audiologiem, tylko jestem facetem, który zna się na kurtkach i namiotach. Generalnie dźwięk słyszymy dzięki falom dźwiękowym. Fale dźwiękowe trafiają do ucha, drgają błoną bębenkową, następnie przechodzą na kosteczki słuchowe i do Ślimaka. Tak, czytam to, bo nigdy bym tego nie zapamiętał. No a z drugiej strony mamy właśnie przewodnictwo kostne, które działa trochę inaczej. Dzięki temu, że jest ono tutaj, w tym miejscu, to dźwięk jest przekazywany bezpośrednio przez kości czaszki. No a w tym przypadku przez kość skroniową. No i wiadomo, ten cały system pomija tą błonę bębenkową i tak dalej, trafiając prosto do tego ślimaka. I w praktyce nasz mózg nie rozróżnia tego, czy ten dźwięk trafił z powietrza, czy ten dźwięk właśnie trafił przez te drgania. Teraz powiedzmy sobie, jakie zalety niesie za tobą właśnie wykorzystanie takiej technologii. Przede wszystkim to, o czym już mówiłem, słyszymy otoczenie, czyli słyszymy to, co dzieje się wokół nas. Bardzo ważna rzecz, słuchawki z przewodnictwem kostnym działają nawet dla osób, które mają problemy ze słuchem, czyli na przykład osoby, które mają uszkodzony bębenek i tak będą słyszeć tę muzykę, co jest mega fajne dla osób, które mają problemy ze słuchem, bo dzięki temu mogą słuchać muzyki. No i ostatnia bardzo ważna zaleta z mojej perspektywy to jest to, że te słuchawki są bardzo bezpieczne dla naszego słuchu. Prawdopodobnie jestem jednym z takich pierwszych pokoleń, które od dzieciaka słucha muzyki i słucha tej muzyki zazwyczaj bardzo głośno.
Wtedy robię łup, łup,
No i powiem Wam, że czasem mam takie rozkminy, co będzie z moim słuchem, nie wiem, jak będę miał 40, 50, 60 lat, czy będę jeszcze cokolwiek słyszał, przez to, że od dzieciaka miałem wbitą słuchawkę głęboko w ucho i słuchałem bardzo głośno muzyki. Tak więc no, myślę, że warto to przekminić i takie słuchawki na pewno są dla Was dużo, dużo bezpieczniejsze. Troszkę suchych faktów, co my tutaj mamy. Retail tych słuchawek to jest 900 zł. Dużo, niedużo, to zależy od Was. Wiem, że nowe AirPodsy Pro są dużo droższe. No zdradzę Wam tutaj w tajemnicy, że można wyhaczyć te słuchawki na jakichś dobrych promocjach czasem, więc warto szukać i obserwować, wiadomo. W zestawie z słuchawkami otrzymujemy etui, kabel USB typu C i parę innych pierdół typu jakieś papiery, naklejki i tak dalej. Jeżeli chodzi o konstrukcję tych słuchawek, to mamy tutaj taki pałąk i powiem Wam, że przy tej pierwszej wersji miałem takie lekkie obiekcje, jak będzie z wytrzymałością tego, no ale używałem tamtego modelu przez prawie 2 lata, tego używam już od kwietnia, jeżeli dobrze pamiętam. No i w ogóle zobaczcie sobie, to można wyginać, to jest po prostu absurdalnie flexible, można to wrzucić do kieszeni, można to wrzucić do plecaka. Jeżeli chodzi o sterowanie, jeden guzik mamy tutaj, on służy do zatrzymywania muzyki, jedno kliknięcie to jest zatrzymywanie, podwójne kliknięcie to jest przełączanie muzyki, potrójne kliknięcie to jest cofanie muzyki. Tutaj mamy kolejne dwa guziki, jeden służy do włączania, wyłączania i do parowania słuchawek. No i ma też on drugą funkcję, można tutaj ściszać i podgłaśniać. I teraz wam puszczę muzyczkę, bo tego nie słyszycie, ale to jest zajebiste. Bateria 12 godzin, przy czym ja często nie wyłączam tych słuchawek i one wtedy przechodzą w taki tryb czuwania, więc to nie jest tak, że przez 12 godzin one są włączone i po 12 godzinach się wyładowują, tylko to jest faktycznie 12 godzin grania, a w momencie, gdy z nich nie korzystamy, to one przechodzą w taki bardzo fajny tryb czuwania i wtedy nie ściągają nam baterii. Ładowanie przez USB typu C względem poprzedniej wersji, która była ładowana na taki specjalny magnetyczny Dynks. No a poza tym szybkie ładowanie, 5 minut równa się 2,5 godziny słuchania muzyki, co jest, powiem Wam, przezajebiste, bo bardzo często zdarza mi się tak, że chcę wyjść sobie na rower albo chcę pobiegać i okazuje się, że słuchawki już mają tam, nie wiem, 5% baterii, więc wtedy 5 minutek i totalnie nie ma problemu, żeby zrobić trening, to jest mega plus. No a poza tym słuchawki ważą 30 gramów, są wykonane z takiego bardzo przyjemnego silikonu, przez co po pierwsze się nie ślizgają, a po drugie powiem Wam, że one są bardzo wygodne. Poza tym warto wspomnieć, że Shokz oferuje te słuchawki w dwóch wersjach. Mamy wersję zwykłą, taką jaką ja mam teraz. Jest też wersja mini, która jest przeznaczona dla osób z mniejszą głową. Zazwyczaj wybierają je kobiety. I na koniec zostawiłem sobie według mnie najważniejszą cechę tych słuchawek, ponieważ poprzednie słuchawki to były typowe słuchawki z przewodnictwem kostnym, czyli cały dźwięk, jaki się wydobywał, był właśnie przekazywany dźwięk za pomocą tych drgań, a tutaj w przypadku tych słuchawek mamy taką podwójną technologię, bo z jednej strony mamy przetworniki, które przekazują cały czas dźwięk za pomocą tych drgań, czyli to jest to przewodnictwo kostne i one odpowiadają przede wszystkim za przekazywanie wysokich tonów, a z drugiej strony mamy jeszcze dodatkową technologię, czyli taką technologię powietrzną, która jest odpowiedzialna za przekazywanie basów. I powiem Wam, że to jest absolutny game changer, bo jeżeli chodzi o tamte stare słuchawki, to jakość była ok, ale trzeba się było do tego przyzwyczaić, a tutaj naprawdę od pierwszego założenia te słuchawki są naprawdę zajebiste i jeżeli porównujemy to do takich zwykłych kanałówek, to one naprawdę dają radę. I bardzo ważna rzecz, w momencie, gdy słuchaliśmy takich, wiecie, bardzo basowych piosenek albo podcastów, gdzie ktoś ma bardzo niski głos, to tamte słuchawki po prostu delikatnie drgały. I powiem Wam, że nie wiem, czy to jest tylko mój problem, ale mnie normalnie czasem trochę to łaskotało tutaj. No i wiadomo, po jakimś czasie się do tego przyzwyczaiłem, ale w tych słuchawkach zostało to wyeliminowane, więc jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu i według mnie jest to taki pik technologiczny. Jeżeli bym miał wybierać na dzień dzisiejszy jakiś model z przewodnictwem kostnym, to raczej bym się nie zastanawiał, tylko brał ten. Raczej już bym nie brał tej poprzedniej wersji, tylko dopłacił parę stówek i wziął właśnie te. Oczywiście słuchawki są wodoodporne, mają klasę szczelności IP55, czyli są odporne na pył, jakieś oblewanie wodą. Nie są one przeznaczone do pływania, do tego macie inny model Open Swim, czy coś takiego. Jeżeli chodzi o to, jak one radzą sobie z wilgocią, bo wiadomo, w sporcie mamy do czynienia z dwoma rzeczami. Mamy do czynienia z naszym potem i mamy do czynienia z wodą. Zapraszam teraz do deszczowego studia i zobaczcie, jak się sprawdziły w deszczu.
Dobrze się bawię i jestem pod wrażeniem, że te słuchawki cały czas działają. Jestem pod mniejszym wrażeniem mojego iPhone'a, bo przed chwilą gadałem przez telefon na głośno mówiącym i chyba głośnik mi nie działa. Więc tak, Shokz spoko, iPhone nie spoko.
Zobaczmy jeszcze, jak się sprawdziły podczas mocnego podjazdu na enduro.
Jak widzicie, kask wylądował na kierze, bo powiedzieć to, że się ze mnie leje, to jakby nie powiedzieć nic. I to jest dobry moment, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, Jak Shoksy radzą sobie z wilgocią, bo pamiętajcie, że nie chodzi tylko o deszcz, ale chodzi też o wasz pot. No to ja teraz jestem spocony masakrycznie i ze słuchawkami jest wszystko ok.
Jakie są pierwsze wrażenia z używania słuchawek z przewodnictwem kostnym? Powiem Wam, że są bardzo dziwne, bo tak jak mówiłem wcześniej, Wasz mózg trochę nie odróżnia tych dźwięków przekazywanych przez powietrze i przekazywanych przez drgania. I przez to, że macie otwarte uszy, to wy słyszycie muzykę, słyszycie na przykład to, co mówią inni wokół was, słyszycie wszystkie dźwięki, ale inni nie słyszą tej muzyki. Więc no, trzeba się do tego trochę przyzwyczaić, mózg trochę momentami wariuje. Ja do dzisiaj mam taki problem czasem, że zakładam te słuchawki i nie jestem pewien, czy muzyka mi leci z telefonu, czy muzyka mi leci z słuchawek. No ale mam już na to patent, że po prostu wkładam sobie jedną słuchawkę tak centralnie do ucha i wtedy wiem, że one na pewno grają tak, jak powinny. Jeżeli chodzi o wygodę, no to tak jak mówiłem wcześniej, słuchawki są bardzo wygodne, nie wrzynają się tutaj za bardzo. Tutaj ten pałąk jest tak fajnie wyprofilowany, że on nam nie przeszkadza. W momencie, gdy biegamy, podskakujemy i tak dalej, to też tutaj nigdzie nam nie haczy. Słuchajcie, nazwa Open Run może wskazywać, że to są słuchawki typowo do biegania, ale ja bym tak nie powiedział. Według mnie są to słuchawki typowo multisportowe, nadają się do każdego rodzaju aktywności, wszędzie tam, gdzie nie chcecie się odcinać od środowiska, czyli rower, bieganie, trekking, jakąkolwiek byście aktywność nie wymienili. Te słuchawki są bardzo popularne też wśród osób, które się wspinają, bo muszą słyszeć się z innymi osobami czy ze swoim partnerem wspinaczkowym, więc tam też one znajdują swoje zastosowania. No a ja przede wszystkim używam ich właśnie na szosie, na enduro, podczas biegania, podczas hikingu. No i tak jak wspomniałem wcześniej, bardzo dużo używam ich też na co dzień. Jeżeli chodzi o rower, to przekazuję uwagę do studia rowerowego.
No i co, ziomale? Test na szosie. Jedziemy sobie teraz 28 na godzinę. No i powiem wam, że jest spoko. Nie muszę mieć muzyki podgłośnionej jakoś bardzo. Mam tak troszkę więcej niż połowę. Jedziemy teraz 35 i według mnie 35 to jest taka granica, gdzie jesteście w stanie usłyszeć ten dźwięk jeszcze tak w miarę czysto. No i wszystko, co jest powyżej 35+, no to wtedy już niestety tą muzykę słyszymy w taki sposób, że generalnie słychać wokal, ale jakichś tam <laughs> większych głębi w bicie i tak dalej się nie doszukacie. Tak więc myślę, że też podcasty do 35, 38, generalnie powiedzmy, że powyżej 40, podcasty już są takie trochę asłuchalne, już tam za dużo nie słychać, ale wszystko poniżej, śmiało można słuchać sobie podcastów i tak dalej.
Więc naprawdę, naprawdę jest spoko.
Jeszcze dwa zdania porównujące pierwszą generację OpenRun Pro do drugiej generacji OpenRun Pro. Przede wszystkim największy game changer, czyli ta technologia dual pitch, przekazywanie dźwięku za pomocą tego kanału powietrznego i drgań. To jest absolutny game changer, według mnie warto zainwestować. Druga ważna rzecz to ładowanie za pomocą USB typu C. Tu mamy USB typu C. W poprzednich słuchawkach było takie magnetyczne złącze, autorski kabelek Shokza. Wiecie, to jest zawsze lekki problem, bo po pierwsze te magnetyczne łącza one się wypinają, a po drugie jadąc w podróż musicie mieć kilka kabli, a tak to możecie zabrać o jeden kabel mniej. Bateria wytrzymalsza, 2 godziny dłużej, 10 kontra 12 na korzyść nowego modelu. No i przede wszystkim dla mnie też bardzo ważne, czyli wygoda. Są ciut wygodniejsze te słuchawki od poprzedniego modelu. Warto o tym powiedzieć, bo często słyszę, że ludzie troszkę narzekają na dźwięk w tych słuchawkach z przewodnictwem kostnym. Kurczę, słuchajcie, musicie troszkę zmienić swoje oczekiwania względem tej technologii, bo jeżeli jesteście audiofilami i na co dzień słuchacie muzyki z zajebistego sprzętu, no to będziecie bardzo rozczarowani. Ale jeżeli chcecie sobie posłuchać po prostu muzyczki albo podcastu podczas biegania czy jazdy na rowerze, to będzie petarda. I powiem Wam, że naprawdę, jeżeli kiedyś mieliście do czynienia z tą technologią, rok temu, 2, 3, 4, 5 lat temu, to naprawdę będziecie zdziwieni testując ten nowy model, bo naprawdę przeskok technologiczny jest bardzo duży względem właśnie tego, że zastosowali podwójną technologię. Kurczę, szkoda, że nie mogę Wam tego jakby jakoś naocznie pokazać, ale ta różnica jest naprawdę duża, więc nawet warto się przejść gdzieś, gdzie sprzedają słuchawki Shokza i po prostu je sobie przymierzyć i przetestować, bo jest to naprawdę duży skok w technologii przez te ostatnie parę lat, więc jeżeli mieliście kiedyś jakieś słuchawki albo kiedyś testowaliście i zrezygnowaliście ze względu na to, że nie pasował Wam dźwięk, to warto wrócić do tematu i przetestować ten nowy model. No to co? Plusy i minusy, czyli jedna z moich ulubionych części testów. Bardzo subiektywne, wiadomo. Tak więc tak, według mnie, pamiętajcie, relatywnie dobry dźwięk i przede wszystkim bas. Te wszystkie poprzednie słuchawki, one prawie w ogóle nie miały basu. Tutaj naprawdę jest basik, a wiadomo, basik jest dobry.
Twój Instagram ci wybrał głowę i te nowe buty i torebka z logiem.
Kolejny plus, wodoodporność, to już widzieliście wcześniej. Szybkie ładowanie i duża bateria. Konstrukcja otwartego ucha, czyli to, że słyszymy otoczenie, to jest największy plus całej tej technologii. Te słuchawki są ultra wygodne, więc to na pewno też jest duży plus. Dobre mikrofony i dostępna wersja mini dla osób z mniejszą głową albo dla kobiet. Wady. Oczywiście wszystko ma swoje wady. Te słuchawki nie nadają się do użytkowania w głośnych pomieszczeniach, czyli wszędzie tam, gdzie jest głośno, siłownia, biuro, gdzie ludzie gadają, czy na przykład komunikacja miejska, pociąg, tramwaj, autobus, tamte słuchawki Wam się nie sprawdzą. No jeżeli chodzi o minusy, to w sumie tyle. Jeżeli chodzi o całą ofertę marki Shokz na ten moment, to według mnie jest to przynajmniej na moje potrzeby najlepszy model, który jest w ofercie. Bardzo mnie też interesują te słuchawki, które nie są połączone pałąkiem, modele OpenFit. Nie miałem w ogóle ich nigdy na sobie, nie miałem okazji ich nawet dotykać, więc jeżeli byście byli też zainteresowani takim testem, to dajcie znać. A jeżeli chodzi o inne modele, to tak, w starego Open Runa bym już raczej nie inwestował. W tego Open Move'a, jeżeli nie chcecie wydać dużo kasy, to ok, to będzie taki najbardziej podstawowy model. No i są jeszcze słuchawki do pływania, czyli Open Swimy. No i one są, wiadomo, one są dla triatlonistów, one są dla osób, które typowo robią coś w wodzie.
Tam pamiętajcie, że macie odtwarzacz MP3, ale te słuchawki, jeżeli chodzi o połączenie z Bluetoothem, one nie będą działać w wodzie, bo po prostu jakby fale nie przechodzą przez wodę, więc jakby to jest technologicznie niemożliwe, żeby coś takiego zrobić. Tak więc podsumowując, dla kogo są słuchawki Shokz? Przede wszystkim dla każdego, kto kocha sport i muzykę, ale chce robić to w taki bezpieczny sposób. Minimalizujemy jak najbardziej te niebezpieczne sytuacje, tym bardziej na rowerze, przede wszystkim na szosie, gdzie jedziemy bardzo dużymi prędkościami na drogach, które musimy dzielić z samochodami. Tam naprawdę warto na siebie uważać i uważam, że odcinanie się całkowicie, jeżdżąc z jakimiś AirPodsami albo słuchawkami kanałowymi, to jest troszkę głupota. Generalnie myślę, że wybierając właśnie ten model będziecie bardzo zadowoleni. Jeżeli się zdecydujecie, to dajcie znać. Dajcie znać, czy korzystacie z tego typu słuchawek. Jestem bardzo ciekaw Waszych doświadczeń. Oczywiście bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania. Zapraszam do zostawienia czegoś po sobie, polubienia, komentarza, subskrypcji i zapraszam również na mojego Instagrama, gdzie ostatnio pojawia się trochę roleczek, więc jeżeli interesują Was tematy outdoorowe, to serdecznie zapraszam. Dzięki wielkie i pozdro!